Będzie wąchał, więc tam nie było żadnej opieki, tam nie było żadnej pomocy. Jeżeli fakty tej nieoficjalnej sekcji zwłok no, potwierdzą, on mógł o cokolwiek zahaczyć i się walnąć, ale równie dobrze on mógł dostać pięścią, łokciem, czymkolwiek w okolicy tego brzucha i to miał, miałoby taki sam efekt jak uderzenie się. A wiemy, że no ta, te bijatyki pomiędzy nimi były ostatnio bardzo podjudzane przez, pożal się Boże, gospodarzy. Ten temat się na pewno jeszcze rozwinie, no bo to, tak wiadomo, wszystko jest nieoficjalne. Jeszcze raz powtarzam, ja tutaj niczego nie potwierdzam, dzielę się z wami tym, co wiem. Przechodząc dalej, powiem wam, że no, nowe, nowe wytyczne z centrali zostały zapamiętane po mistrzowsku przez kreaturę od psa, który nawet się nie zająknął, kiedy mówił Krzyśkowi o tym, jak to wszystko powinno wyglądać, jaka jest postawa centrali. Tak, nowa agenda została napisana szybko, być może <laughs> byli już na to gotowi wcześniej. Plan, powiedziałbym taki, w razie czego. I tam już propaganda na kanał M C Z poszła mocno. Krzysiek już jest ponownie zindoktrynizowany tak, jak powinien według centrali. I oczywiście mamy też, nie wiem, jakieś popisywanie się, jakiś szantaż widzami, że a my mamy nagranie z Krzyśkiem, ale, ale nie wiemy, czego pokazać. No jasny cholera, jak macie jakieś nagranie, to go pokażcie. Już i tak powycinaliście tam wszystko, co było ważne do wycięcia. Nie, nie łudźmy się, nikt tego nie wypuszcza bez obróbki. To nie ma, nie ma sensu na takie jeszcze zabawy, ale zresztą, no, co ja się tu dziwię, przecież to ludzie chorzy psychicznie czerpią pieniądze z ludzi chorych psychicznie, a w zasadzie już z człowieka. Także tu też zobaczymy, co się na tej ekipie, Boże się Boże, rozwinie, ale nie podobają mi się te zagrywki jeszcze bardziej niż wcześniej.
Ale się zajebałem dla jego.
No i oczywiście tłumaczenie naszego kochanego onanisty, że on to nie chciał, tak, to, to, to Krzysiek sam chciał, żeby go po nocy nagrywać i tu się tu, tu nie przeczę, być może Krzysiek chciał, żeby go nagrywać, ale na pewno nie chciał, żebyście sobie robili z niego jaja.
Młodzież bandycka.
Onanista twierdzi, że ona, on pracował w zakładzie pogrzebowym, on jest odczulony, tak, on ma znieczulicę na temat, on sobie z nich żartował, bo, no bo, <laughs> bo to jest jego wada zawodowa tak naprawdę, bo on bo tyle się narobił w tym zakładzie pogrzebowym, ja nie wiem, no pewnie ze dwa pogrzeby to trumnę niósł na pewno, bo na organach grać nie umie, to i tam z nieboszczykami nic konkretnego też zrobić nie może, tyle, tyle co trumnę podniesie i to, to, to szczyt jego możliwości.
Się jara się. Chłopaku. Się jara się, dziewczyno.
Także nie zasłaniaj się takim tym, że ty masz grubą skórę, że ty tak podchodzisz do tego tematu bez emocji, bo masz znieczulicę z powodu pracy w domu pogrzebowym, to jest żałosne po prostu. No i tam dobrze ktoś w komentarzach zauważył, że jakby mu matka umarła, to też by tak żartował pękniętej z pogrzebem. No, no tak, no wszystko wymaga po prostu kontekstu, a ci ludzie po prostu nie mają emocji wyższych.
Al Simons. Nieboszczyk.
To są ludzie nastawieni tylko i wyłącznie na chwałę w internecie i na zysk pieniężny, no nic więcej. Teraz takie fałszywe przeprosiny, to nawet nie były przeprosiny, to było jakiś, nie wiem, jakiś live zrobił, pewno chyba centrala kazała.
Jebać fałszywe przeprosiny.
Jakoś to wyjaśnić, ale jeszcze bardziej się tylko pogrążył.
Jebać wszystko, co fałszywe.
I w ogóle też jestem poniekąd zawiedziony odrobinę tymi wszystkimi kanałami okołoszkolnymi. Nie mówię o tych kanałach przeróbkowych, no bo te kanały przeróbkowe. Chodzi mi o kanały komentatorskie.
Tylko prawda, orzełki.
Tutaj widzę, zaczęły się po prostu już wybielania centrali, no bo wiadomo, że akurat kozioł ofiarny w tym przypadku jest łatwy do znalezienia.
Au! I tylko Polska. Nasza ojczyzna.
I to była między innymi jedna z dyrektyw przesłana do kreatury od psa, żeby zwozić winę na w dół, bo wiadomo, że gówno płynie w dół, więc całkowicie się od tego odciąć.
Nasza ziemia. My jesteśmy z Polski.
Zresztą jak założył Meksykano, umarł major, umywamy rączki, tak jest, no.
My jesteśmy Polakami.
Co by to nie mówić o Meksykano, to jednak on ma tam wejścia wewnętrzne do tego, spojrzenie na to i wie, o co chodzi.
Urodzeni w Polsce.
I tak rzeczywiście było. Także mamy dyrektywy o spychaniu gówna w dół, o obwinianiu innych, odcinanie się od tego całego, to nie my, nie mieliśmy nad nim kontroli. Kreatura od psa opowiada, że major go prosił o pomoc, żeby już stamtąd Sędziszowa się wydostać. Oczywiście teraz po śmierci sobie nagle o tym przypomniał. Poza tym no, mamy na filmikach, że major też mówi, że już nie chce kręcić lajtów z tymi menelami tam, a oni, <laughs> oni z jakiegoś powodu dalej tam przychodzą, oczywiście alkohol był stawiany i tak, no nikt mu tego alkoholu nie wmuszał w niego, ale postawienie flaszki spirytusu czy alkoholu przed człowiekiem uzależnionym od alkoholu, to równie dobrze można by go było po prostu przywiązać i siłą mu lejkiem wlewać do gardła ten alkohol.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
No nie oszukujmy się, tutaj wina, winą obarczana jest masa ludzi. Jeden kozioł ofiarny nie wystarczy. Oczywiście ta osoba też jest winna tego wszystkiego, ale nie zapominajmy o, o tym, co się działo na górze.
Chłopcy malowani.
Bo majora po prostu wystawili, zostawili samemu sobie.
Sami wybierali, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
On się tam zaczął już zacząć. Widać było, że coś jest nie tak. Jeszcze teraz kreatura od psa mówi, że major go prosił o pomoc. No to to jest już naprawdę pukanie od spodu po prostu i to w najlepszym wypadku co najwyżej. No i wracając jeszcze do tych kanałów, niektóre tam już widzę wybielają lateksów, wybierają kogo trzeba, a inni, ci co tak stali na płocie, no to milczą, milczą, nie mówią żadnych konkretów, zasłaniają się różnymi rzeczami, jeśli się zasłaniają, albo po prostu milczą. Więc jestem na tym poniekąd zawiedziony, ale z drugiej strony też się nie dziwię, bo przecież te kanały okołoszkolne, komentatorskie, one też im zależy, żeby szkolna trwała.
Niech żyje Polska. My nigdy nie zginiemy, pamiętajcie, skurwysyny.
Mnie na tym nie zależy, bo ja mam swój content oryginalny inny i oczywiście też już lateksy, czyli sługi tutaj pojawiały się u mnie w komentarzach, że ja próbuję żerować też jak hiena na śmierci majora, bo przeszukali wcześniej, że mam content historyczny i to nagle wyjeżdżam z majorem, a później moi widzowie przecież wiedzą, że Szkolna siedemnaście pojawiła się na moim kanale już przynajmniej od pół roku, przynajmniej od stycznia, a już w październiku robiłem różne aluzje też do Szkolnej siedemnaście, że jestem jej widzem, więc to broń Boże nie jest <laughs> próba wybicia się, to jest po prostu próba przemówienia głosem rozsądku do wszystkich niezdecydowanych, bo ci, co są lateksowi, ich tak nie przekonam, ale może znajdzie się paru, paru niezdecydowanych, którzy jednak przekonają się, że szkolna musi się skończyć dla dobra dla nas wszystkich.
Wyjebane kurwy. Wypierdalać z tej ziemi. Wrócimy tam, kurwa, po to, co nasze. Rozjebiemy wam, kurwa, czaszki. Jebać was, wy kurwy, co zniszczyliście ten kraj. Nadziać was, kurwy, na pal. Na widły. Odjebać wam łby, kurwa, mieczem. Wy kurwy jebane.